Dobra, to już będę wiedział, ile liczyć.
Pierwsze miejsce z jednakową ilością punktów jak i drugie, ale jedną dziesiątką mieli więcej. Wygrali państwo Katarzyna Piwońska i Wojciech Hejna. Zapraszamy po odbiór. Ale panie Wojtku!
Torcik z jedyneczką. Proszę bardzo.
Drugie miejsce z taką samą ilością punktów, tylko jedna dziesiątka mniej, wygrała Hania Kwitowska i Łukasz Górecki.
Brawo!
Stańcie tam do zdjęcia. O. Trzecie miejsce, 77 punktów, wygrała Vanessa Gołąb i Jakub Gołąb.
Proszę Państwa, nagroda specjalna, chodź, ufundowana przeze mnie i przez moją żonę. I tak by wyszło, już tłumaczę, para małżeńska z największym stażem. I tak by wyszło, żebyśmy musieli sami sobie to wręczyć, nie? No byłoby to trochę głupio, nie? Zbyszek, Ela.
Zaraz się Zbyszkowi humor poprawił.
No.
Monika Czyżewska i Paweł Czyżewski.
Radio Września.